Sporo hejtu pojawia się ostatnio na moim kanale. Powiem wam, że nie dziwi mnie to, z różnych powodów nie dziwi mnie to. Po pierwsze, jest tak dlatego, że zawsze kiedy na świecie jest trudna sytuacja, są konflikty, dużo niepewności, ekonomiczne perturbacje, społeczne przewroty, to takie ciamajdy, które nie chcą lub nie potrafią wziąć odpowiedzialności za swoje życie, które nie rozumieją dynamik społecznych, które nie liznęły nigdy na poważnie filozofii, no to właśnie uaktywniają się, hejtują przekaz, który jest racjonalny, który odnosi się do podstawowych wartości, który jest sztywny i niezmienny. Można go też nazwać konserwatywnym. No i właśnie takie fajtułapy próbują zza swojego komputerka atakować i siać ferment. I to jest pierwszy powód. Drugi powód jest taki,